Ten.
Can I help you, gentlemen?
Mogę w czymś pomóc? Tak, mamy mały problem z samochodem i mieliśmy nadzieję, że może dostaniemy trochę piwa i jakiś posiłek.
Why not?
Czemu nie? Jest pan szefem sali?
I'm the owner.
Jestem właścicielem.
Henry Marlowe.
Henry Marlowe, to mój pomocnik, Vic Rothman.
Nice to meet you. I'm Frank Weston.
Miło mi panów poznać. Jestem Frank Weston.
Francis, could you get these gentlemen a couple of spear butt steaks, however they want them cooked?
Jaki interes? Francis, przynieś panom kilka steków, tylko dobrze wypieczonych. Siadajcie tutaj i czujcie się jak u siebie. Dzięki.
Yeah.
Rod.
Las Vegas.
Jak nazywa się to miasto? Las Vegas. Wybierzcie coś. Co to znaczy Las Vegas?
The Meadows.
Łąki. Gdzie są te łąki? O ile wiem, nie ma żadnych.
As far as I can tell, there ain't any. Now, what can I get for you?
Co mam podać?
Two blue plate special.
Dwa dania specjalne.
Bunch of shacks sitting on a sand pile and schmenters call it a meadow.
Kupa gnojków siedzących na kupie piachu, a te szmątki nazywają to łąką.
I like that.
Podoba mi się ta łąka.
Meadow.
Junior was soon into it, bringing the skills of 1,000 New York street corners into the company of cowboys and looking absolutely delirious.
Junior lubił to. Wniósł umiejętności tysięcy zaułków Nowego Jorku w towarzystwo pastuchów i wyglądał na absolutnie szaleńczo szczęśliwego. W porządku, 7:11.
Who are they?
Kim oni są?
They're city boys.
To chłopcy z miasta.
They got names?
Nazywają się jakoś?
The young ones.
Ten młody to Vic, a ten w kapeluszu Marlowe.
The one with the hat on is
Widziałeś